Kochani moi, dzisiaj mamy tłusty czwartek, więc jemy na tłusto, proszę bardzo. Kieftę, turecki pilaw, dżadżyk, sałata, no i kto? Durmusz.
I Jasio.
I Jasio. Jasio, pomachaj turystom. Znacie Jasia skądinąd. To jest właściciel tego raftingu, a to jest ten, co go wykorzystuje. A tu jest żona. Kurtulusza znacie oczywiście. Tak. A to jest żona Durmusza. I moja wnuczka. Tak? Pomachaj.
Nie.
Привет. Привет. No, kochani, tak sobie dzisiaj zrobiliśmy tłusty czwartek. Trochę inaczej. Na słodko też będzie, ale później. I pozdrawiamy Was serdecznie i gorąco. Pokaż jeszcze im, jaką mamy pogodę. Ale nie denerwuj naszych turystów. Tak troszeczkę tylko pokaż.
Ojej, oj.
Ale nie martwcie się, żeby Was pocieszyć, jutro 5-10 stopni spadnie i tak będzie przez tydzień.
Tak.
No ale potem znowu wróci.
A ja bym chciała bardzo pięknie podziękować za paczkę wczoraj. Otrzymałyśmy paczkę z żurkami, z barszczami białymi i z chrzanem.
O Jezu, pycha. I dziękujemy, i całujemy, i pozdrawiamy serdecznie.
Tak.
A ja jeszcze, jak ja mogę pozdrowić kogoś, to ja Kaśkę Swałowską, bo Kaśka się obraziła na nas.
Bardzo proszę.
Ona już nie jest teraz Swałowska, co ona jest? No nieważne. Wiesz, Kaśka, o kogo chodzi.
Jakubas.
Jakubas. Kaśka Jakubas i jej męża też serdecznie pozdrawiamy, całujemy.
Tak. Buziaki, papa.
Buziaczki, papa.